Ale ostre to jest. Kochani, jestem tu dla Was z kolejnym testem. Tym razem testujemy sobie latiao. Ono jest sklejone taśmą, bo dostaliśmy od kolegi Alana. On już je próbował, ja nie próbowałam, także jestem mega ciekawa, jak to w ogóle smakuje. I dla tych, co nie wiedzą, co to jest latiao, to już Wam czytam, co pisze z tyłu. Paski latiao, przekąska z mąki pszennej o smaku słodko-pikantnym. Mega dużo widziałam filmików na TikToku, jak ludzie to testują i Alan często <laughs> ogląda takie śmieszne filmiki, gdzie taka mała dziewczynka przychodzi do jakiegoś azjatyckiego sklepu i właśnie bierze to na sztuki i zawsze się wykrzywia, także jestem mega ciekawa, co to może być. Ej, pachnie jakąś zupką chińską. O. Tak to wygląda. Boję się. Zapach mi się z czymś kojarzy. Z gałką muszkatową jakby. Zaraz sprawdzę, co tam jest w składzie. Z jakąś przyprawą, za którą nie przepadam. Ale widziałam też, że jest anyż na opakowaniu, więc się obawiam. Dobra, próbujemy. Kurde. Uuu. Ale ostre to jest. Uuu. Nie spodziewałam się po początku, że to będzie takie ostre, masakra. Ale ma mega dziwną konsystencję. Pierw było ciężko się w to wgryźć, a jak już się wgryzłam, to ma jakby dziurki w środku. Muszę zjeść to więcej, żeby wam to ocenić. Uuu. Mega jest ostre. Pokazuję wam jeszcze z bliska. Ogólnie w smaku ja oceniam 4 na 5 gwiazdek. Uważam, że to jest dobre, ale jest ostre, więc zjedzenie dużej ilości no raczej nie wchodzi w grę w moim przypadku, bo ja z ostrym to jestem tak na pół na pół w stosunkach. Jezu, ale mi się dużo śliny przez to zbiera. Ale ogólnie jest dziwne, ale dobre, nie wiem. Słyszałam, że gdzieś jest to zakazane, bo się chyba dzieci od tego uzależniają. Mi trochę przypominają jakieś chipsy. O! Ta ostrość za każdym razem zaczyna się tak zupełnie niespodziewanie, że jecie sobie, jakby rozgryzacie, to już mówicie, że jest wszystko git. Uff, i nagle was uderza tą ostrością. Nie, ja myślę, że jednak daję 3 na 5, bo to jest dla mnie za ostre. Jest dobre, nie kupiłabym chyba tego drugi raz, no bo tego się nie da jeść po prostu jak dla mnie w dużej ilości, jest to za ostre. Ale jest to interesujące, także jeżeli macie okazję, to przetestujcie ponoć w Biedronce za 6 zł bodajże, także próbujcie i dajcie znać, co o tym sądzicie.